Witam serdecznie po długim czasie filmik. Bardzo dużo osób mnie prosiło, żebym w końcu nagrał ten film z hodowli, co tam u mnie się zmieniło, bo zmieniło się dosyć dużo, więc w końcu to nagrywam. Jakiś tam update z hodowli. To na pierwszym planie biała parka, jedyna parka z białych. Tutaj mamy samiczkę, e, jej samczyka, jak widać, mają prowizoryczną taką, powiedzmy, blokadę, żeby im jajka się nie rozlatywały, e, ponieważ nie chcą nieść się w skrzynce, skrzynka statu, to niosły, to niosły się w tym rogu i po prostu zmarnowały dwa jajka, bo się potłukły, ponieważ tutaj sobie y, się turlały, więc zrobiłem coś takiego z dwóch właśnie takich deseczek małych. Zobaczymy, czy to zda egzamin jakikolwiek. Za wysokiego tego nie chciałem zrobić, bo czasami by im się odwidziało, by po prostu zmieniły sobie miejsce, e, więc po prostu no teraz dzisiaj jest zniesione pierwsze jajko. Teraz siedzę na plastiku, jajko od nich już jest podłożone, więc tak to wygląda. Tutaj mamy starego samca, jest on sparowany z tą grochą, która była taka dla mnie miła, a teraz jest bardzo agresywna. I on jej dzisiaj, ona dzisiaj się właśnie zniosła razem z białą samicą. I od niej są, i jej jajko z białym jajkiem są podłożone pod jedną mamkę. Jest dosyć agresywna. E, tu mamy pustki, tu jest pusto, tu jest pusto, tu jest pusto. Tutaj gniazdo ma ten groch samiec, on jest sparowany z starą samicą. Stara samica e, już od kilku dni się pędzą na jajka i właśnie jej jajko jest tutaj. Samica siedziała na tym siedzeniu i po prostu zniosła jajko na siedzeniu i po prostu je potłukła. To jest jej pierwsze jajko teraz u mnie. Tutaj jest e, gniazdo perłowej tego niebieskiego. E, on, ona mi zniosła u mnie dwa jajka, jedno jajko było czyste, jedno jest dobre i jest podłożone pod mamki. I ona jest tym samcem sparowanym z Gdańska. Yy, tu mamy oczywiście mojego perłowego. On jest sparowany, wiadomo, z grochą. Yy, ich dwa jajka podłożyłem wczoraj. I one właśnie też po prostu no, wolą tutaj yy, mieć jajka. Zmarnowały już trzy jajka, potłukły. E, po prostu samica niosła jajka na siedzeniu. No, się, po prostu siedziała i puszczała jajka. Kilka pocztowych też tak zrobiło. Nie gryź. Gdzie mam plastika podłożonego i skrzyneczka. Nie ma tu żadnych problemów, nic nie tłuką. Yy, też co się zmieniło w hodowli, to to, że sprzedałem jedną parę garłaczy. Yy, była to samica grocha, ta taka duża, co, to, co miała za duży balon.
Yy, I samiec, który przeżył atak kuny, który był wychowany u mnie, to został sprzedany. Yy, na sprzedaż z moich gołębi, bo tutaj dużo osób mnie się pyta, czy mam coś na sprzedaż, to jest samica grochowa odarka, ponieważ no do niej tego samca nie mam. Yy, no i po prostu też to by było wtedy trochę przegięcie, jakbym miał tyle par, bo trochę miejsca brakuje. To właśnie no tą samicę sprzedaję za sto pięćdziesiąt złotych, tą grochową. Ona jest nie tutaj, ona jest na wolierze. Ja wam pokażę, gdzie ona jest. O, to jest ona. Ma nieobcięte łapcie, połamane ma teraz. Duży balon, ładny rysunek. Nie jest jakoś bardzo długa jak moje inne gołębie, ale nadrabia to balonem postawą. Teraz się zbytnio nie prezentuje. O, tu jest ten samiec. Jak widzimy, to jest stuprocentowa samica. Teraz nie mam jej z niczym sparowanej. Yy, jak widać teraz yy, mamki. Adany są też na sprzedaż, jeżeli, bo też ktoś tam pytał. Za Adany za parę to jest sto złotych. Są trzy parki. Sprzedaję z tego powodu, że po prostu mam delikatne przepełnienie, a zawsze wiadomo, te sześć sztuk mniej to tam jest już, już od razu inaczej. Adany w tej chwili wychowują jednego młodego. Wyszedł cały czarny. Ale i tak muszę się ich pozbyć. W tej chwili wcinają gryt, ponieważ wsypałem im teraz, w sensie no dobre piętnaście minut temu i jak widać gryt jest dobry, po prostu samiczki go ładnie tam wcinają. No samiczki i samce, no tam właśnie tutaj im smakuje, jak widać. Tu jest ten, ten gryt. A widzę, że tutaj garłacze też już go trochę pomłóciły. Więc tak to wygląda. Ładnie wcinają. O, tutaj widzimy samca Adany, jego samicę tutaj z lewej strony. One właśnie tego młodego mają, są też na sprzedaż. O, tu mamy tą samiczkę białą. No, tu jest ta perłowa. Ogólnie po niej jajko jest jedno dobre, a, jajk, a wtedy nie były przycięte, bo dopiero niedawno teraz przyciąłem te jajka. Yy, jajka. Teraz przyciąłem dopiero yy, łapcie, więc i tak było dobre jedno jajko, więc jest dobrze. O, widzimy, no teraz tutaj przychodzi do celi. O. O, wszystko mają wymłócone. Samiczka Adany też jak widać. Ten pocztowy. A, zaraz pokażę. To jest samiczka, ta pocztowa, ta ciemna. Ona jest sparowana z, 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 z kim ona jest sparowana? Ta samica jest sparowana z tym samcem. Z tym jasnym samcem jest tamta ciemna. I mam po nich dwa młode, bo to są oryginalne pocztowe. No tutaj ten, to jest samiec ten niebieski i jego samica. To jest jedna parka poczto-, Adan, tu jest samiczka też. Yy, białogłówki są ciągle tutaj u mnie. I teraz tak. Yy, tu jest para pocztowy z kokiem. Nie mają żadnych, yy, żadnych, żadnych yy, młodych.
Tu są dwa młode yy, po, z, z tym samcu staropolskim i samicy białej. Staropolski to jest ten tutaj, ten łaciaty, i on jest z białą samicą. Nie, to nie jest ona, bo ona ma różowy znacznik. Tu jest ta pierwsza para Adan. Yy, teraz tak. Tutaj jest samica pocztowa sparowana ze samcem Adany. Siedzą, siedzą na tych jajkach właśnie yy, dzisiejszych, czyli od białej i tej grochowej. Tutaj pocztowy siedzi na jednym swoim jajku i na jajku tej perłowej. Tu są te dwa młodziki pocztowe. Dosyć ładne. Jeden brązowy, drugi cały biały. Właśnie po tym samcu ryżyku i po tej samicy ciemnej. Tutaj siedzi y, pawiko pocztowy z kokiem zmieszany y, na y, jajkach tej właśnie grochowej i perłowego. A, o. A tu jest chwilowo pustka, tutaj się buduje samiec, ten czarny staropolski z kokiem chyba. Więc tak to wygląda. No młodziki tak wyglądają, ładnie odkarmione, bardzo dobrze karmi ta para. Więc tak to wygląda właśnie. Młoda Adana. No i tutaj tak właśnie wyglądają gołębie. Tego garłacza też mogę sprzedać. On dopiero właśnie niedawno, tak można powiedzieć, że spierzał i po prostu zaczyna się trochę rozwijać. Już tam się zaczyna delikatnie dmuchać, a Adany tutaj się na jajka pędzą. Tu jest ten samiec. Adany są na sprzedaż wtedy, jakby ktoś chciał. O, tu jest ta parka. One właśnie mają te dwa młode. Tak to się u mnie prezentuje.